Dzień dobry. Dzisiaj będzie o akcjach i wpływie decyzji Bankowego Funduszu Gwarancyjnego, który wydał decyzję o przymusowej restrukturyzacji na akcje Getin Noble Bank. Ta decyzja tak samo jak wpłynęła na obligacje, tak wpłynęła na akcje, powodując ich umorzenie. Akcjonariusze, czy właściwie byli akcjonariusze, bo ich akcje zostały unicestwione, mają takie same możliwości i mogą składać skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Należy pamiętać, że skargę składa się do piątku, wysyłając ją do B F G. W skardze należy napisać, że kierowana jest do W S A za pośrednictwem B F G. Znaczenie i szanse powodzenia skargi akcjonariuszy jest podobne jak skargi obligatariuszy. Wytrącamy naszym przyszłym przeciwnikom, Skarbowi Państwa, Leszkowi Czarneckiemu, L C Corp, członkom zarządu i Rady Nadzorczej Getin Noble Bank, czy pośrednikom takim jak biurom maklerskim, argumenty z ręki. Wytrącamy go, jeżeli skutecznie wniesiemy skargę. Osoby zainteresowane skutecznym wniesieniem skargi proszę o kontakt na nasz mail g n b małpa k h g kropka p l. Do zobaczenia.